Dzień dobry. Dzisiaj testuję dla Was narty ze stajni firmy Kastle, a konkretnie model
RX12 GS w długości 178 cm.
Na dziobach mamy charakterystyczny dla Kastla Hollowtech, czyli tutaj w tym obrębie struktura narty jest wycięta i zastąpiona, nie pamiętam dokładnie jakim materiałem, ale postaram się tutaj zamieścić opis. Natomiast jeżeli chodzi o wiązanie, mamy tutaj model K14 ST, czyli ze sztywną piętką. Jest to model narty, który ma wiązanie przykręcane. Tutaj Kastle ma dwa modele RX12 GS w wersji sklepowej. Ten, który ja testuję, jest powiedzmy wersją trochę bardziej w kierunku Masters, z racji tego, że powiedzmy wiązanie, które tutaj widzicie, dodatkowo usztywnia tą nartę. Nie mamy tutaj grip walka. W tym wypadku też, żeby przeniesienie sił na krawędzie było jak najlepsze. Jeżeli chodzi o taliowanie, to mamy tutaj 178 cm długości, 68 mm na odcinku pod butem i 18,3 metra promienia skrętu. Jak to jeździ? Postaram się przede wszystkim pokazać. Także jedziemy. No to jazda! Haha, naprawdę mam kupę frajdy na tych nartach. To jest niesamowite, że mamy nartę sportową. Owszem, wiadomo, dla amatorów. Natomiast jest banalnie, wręcz mam wrażenie, prosta w obsłudze. Jak na nartę gigantową sklepową daje się całkiem łatwo prowadzić. Dzięki temu ta narta znajdzie zastosowanie dla bardzo wielu narciarzy, również dla tych, którzy już są troszeczkę starsi i nie mają tyle siły. Dużo dynamiki, duża szybkość z krawędzi na krawędź.
Bardzo fajna reaktywność.
Mimo iż jest to wersja ze sztywną płytą i przykręcanym wiązaniem, ta narta jest zaskakująco przyjazna w stosunku do minionorocznego modelu Felkla Race Tiger GS. Narta wydaje się znacznie łatwiejsza, oferując przy tym podobny poziom trzymania krawędzi. Nie ma też problemu z tym, żeby docisnąć ją do trochę ciaśniejszych łuków. Wyraźnie da się tutaj wyczuć pracę zarówno z doginaniem części dziobowej, jak i z doginaniem powiedzmy piętek i powiedzmy pracując przodem i tyłem można ten łuk zacieśniać bądź wydłużać. Ale najpiękniejsze jest to, że tą nartę czuję się praktycznie od pierwszego przejazdu. Myślę, że to jest uczucie, które warto poczuć. Niebawem w kolejnym teście pojawi się model MX75, który akurat jest moją osobistą nartą i użytkuję go już dłuższy czas. Także
Nogi można odsyłać w skręcie do woli. Dowolnie daleko, jak tylko chcesz.
dochodzi godzina 14. Mamy już trochę nierówności, jakichś odsypów i w stosunku chociażby do Atomików G9, na których jeździłem, te narty wydają mi się po prostu znacząco łatwiejsze. Mogę powiedzieć moje subiektywne odczucie, że wydaje się, że ta technologia Hollowtech działa, to znaczy te dzioby, nawet jeżeli pojawiają się jakieś drgania, to totalnie ich nie czuć. Ciekawą jeszcze rzeczą jest to, że narta nawet na płaskich odcinkach daje się całkiem skutecznie prowadzić. I myślę, że to jest bardzo fajna cecha tej narty, bo też pokazuje jej przyjazność. To znaczy, mimo że jest to narta gigantowa, to mam wrażenie, że w jeździe dowolnej ma bardzo szeroki zakres zastosowania. Jeden istotny fakt a propos testów, które robię. Obecnie korzystam z butów firmy Head. Konkretnie jest to Raptor WCR 140 RS o szerokości 96 mm w śródstopiu. Dlaczego to mówię? Dlatego, że jest to dość sztywny but. W związku z tym, powiedzmy, moje ruchy czy moje komendy, które wydaję narcie, będą dość dobrze przenoszone na nią. Warto to wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o to, jakie są moje odczucia na temat tych nart. W moim zestawie narty sprawują się naprawdę, naprawdę dobrze.
Zaskakujące jest to, że nie wymagają ode mnie jakoś dużo siły. I to myślę, że jest naprawdę super cecha tych nart, z tego względu, że po pierwsze mamy początek sezonu i ja dalej nie do końca mam dobrze dopasowane buty, z tego względu, że dopiero jesteśmy po pierwszej korekcie butfiterskiej, więc chociażby lewa stopa trochę mnie boli, więc nie jestem w stanie ich cisnąć z pełną mocą, jako normalnie bym to robił. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak te narty się zachowują w sytuacjach, kiedy chcemy pojechać dynamicznie, czy to jest krótki skręt, czy to jest średni skręt, czy to jest długi skręt, mam wrażenie, że jest bardzo fajnie. Z tego względu, że narta oferuje nam dość sporo dynamiki, ale nie wyprzedza nas przy tym. I myślę, że to jest mega ważny fakt, dlatego że niektóre narty sportowe mają to do siebie, że bywają zbyt agresywne. Jak czasami czytacie też testy, to można tam zauważyć, że niektóre modele przyjechały zbyt agresywnie przygotowane, w związku z czym były po prostu trudne do użytkowania. Tutaj tego nie ma. Te narty są przewidywalne, ale też jest w nich dużo energii. W związku z tym, że jest w nich dużo energii, przyjemnie się jeździ. Ta narta nie wymaga ode mnie jakiegoś bardzo dużego pompowania, ale umożliwia mi jazdę taką energiczną, nie wkładając bardzo dużo siły. Natomiast jeżeli chcę zacieśnić skręt, to mam wrażenie nawet, że jestem w stanie spokojnie dokręcać te narty do średnich promieni i nie ma z tym większych problemów. Mimo tego, że mamy już godzinę 14 i stok idealnie równy nie jest, to ta narta dalej fajnie sobie radzi. Jej sztywność wzdłużna nie jest przeszkodą do tego, żeby jeździć i czerpać przyjemność nawet w godzinach powiedzmy południowych czy popołudniowych. Wiadomo, że jeżeli będą już półmetrowe muldy, to chociażby z racji prędkości będzie już ciężko o to, żeby jechać bezpiecznie i czerpać z tego przyjemność. Natomiast w obecnych warunkach pojawiają się już nierówności, pojawiają się muldy, pojawiają się nieduże odsypy, natomiast ta narta dalej sobie dobrze z tym radzi i to jest super, dlatego że jak patrzę na modele sportowe kilka sezonów do tyłu, to miałem wrażenie, że narty sportowe musiały być po piszczelach. Tutaj, mimo że mam buta 140, czyli twardszy but niż miałem w poprzednich sezonach, ta narta nie bije mnie po piszczelach. Dlatego jestem bardzo zadowolony z tego, w jakim kierunku idą obecnie narty gigantowe, sklepowe. Natomiast jeżeli chodzi o sztywność poprzeczną, bardzo dobry poziom, bardzo dobre trzymanie pod butem, bardzo duża pewność i precyzyjne prowadzenie. Więc to jest dla kogoś, kto jeździ tak jak ja, Jestem energicznym 30-latkiem, który ma dość dużo energii życiowej i też sporo czasu poświęca na przygotowanie fizyczne. Dla mnie super wybór. Myślę, że dla osób, które jeżdżą na przykład okazjonalnie na tyczkach, na pewno będzie to super wybór. Dla kogo? Myślę, że również te narty będą dobre. Dla osób, które jeżdżą z pasją, ale też mają dobrze dopasowane buty. Z tego względu, że wtedy ta narta będzie dla nich łatwiejsza do opanowania. Jeżeli ktoś będzie miał miękkiego buta, nie jestem przekonany, że będzie to dla niego dobry wybór. Komu tych nart bym nie polecił? Nie poleciłbym tych nart osobom, które jednak nie mają już tyle siły, nie mają już tyle ducha do jazdy, albo nie mają powiedzmy na tyle dobrej techniki, żeby być w stanie z tą nartą pracować, doginając ją do ciaśniejszych łuków. Z tego chociażby względu, że jednak troszkę tej siły trzeba włożyć i czuję, że muszę nacisnąć na piszczel w bucie, żeby rzeczywiście tą nartę do ciaśniejszego skrętu zmusić. Na twardszych odcinkach, które tutaj już się pojawiły tu i ówdzie, trzyma bardzo dobrze i jestem bardzo zadowolony. A najlepszą rzeczą jest to, że w zasadzie ja już jadąc pierwszy raz na nartach firmy Kastle RX12 GS mam banana na twarzy. I to jest niesamowite uczucie, dlatego że to jest trochę tak, jakbym po prostu spotkał starego, dobrego znajomego albo po prostu założył coś, co niby znam, albo jest po prostu tak intuicyjne w obsłudze, jak smartfon dla dziecka. Więc to jest naprawdę super uczucie, które warto poczuć, jeżeli chodzi o te narty. Także to jest moja opinia subiektywna. Kończąc już, myślę, że Kastle RX12 GS, jeżeli chcecie jeździć aktywnie, sportowo, naprawdę dobry wybór, świetne trzymanie, kupa frajdy, polecam.